Nie, to z tymi sieciami to to kurwa zjebana mapa.
Wszystkie, wszystkie pomysły, kurwa. Sieci, kurwa, noktowizja, laserowe działo, czyli ta bazuka, <laughs> kurwa, no, no Predator, kurwa.
No ale Predator ma jedną wadę. Ma brzydki uśmiech.
No tak. <laughs>
Mamy coś wspólnego.
Jak, z, jak zrobisz animację końcową?
Ja.
Byłoby gihi. Albo byłby niewidzialny, by się zrobił widzialny i ten uśmiech taki. Z języczkiem jeszcze.
Co?
E, no.
On się pyta?
Będzie, czy będziemy źli, jeśli on wyjdzie?
No i jedziemy do niego na...
No przecież to, z, o, to od nich z teamu jest, to niech wychodzi. A wiesz, teraz nikomu na randze nie zależy.
Czemu?
No bo jest finał, to jest tak, zabiera ci trzydzieści pięć punktów za przegraną, dodaje ci koło czterdziestu. No to to jest takie...
Mm, co w obronie? Ja nie wiem. Kurwelle?
No kurwa, ale znaczy, może być echo.
On mnie wyzywa.
Pokaż mu palca. Nie bój się.
Od, od stopy.
Pokażę mu kutasa.
Od stopy.
O.
Pokaż, pokaż mu palca.
Palec dubalec.
<clears throat>
O kurwella.
Dobranoc.
Tam je zaraz wszyscy pójdą spać, spokojnie. A kiedy w ogóle nowy sezon się zaczyna?
Tego.
Nie.
Za miesiąc, za dwa?
A, ten nowy sezon, to nie wiem, może za miesiąc.
Nie, jak już pokazywali, no to w czerwcu chyba, co?
No chyba tak.
<clears throat>
I wszyscy gdzieś będą na tych y, testowych. Potem ich wpierdolą.
Secure the bombs.
Ostatnie dzieło. Dzisiaj się rozstaniemy.
O, już dok, dok nie, dok nie. Lucek nie.
Why, kurwa?
Nie, nie, nie i ciul.
Tutaj nie.
Jakiś problem masz do mnie?
I tak za dużo zrobię.
O, zaraz cię zabiję.
Say my name.
Op four has located a bomb. Be ready for assault.
Ma, mam, mam dwie twarde. O!
Jedno tutaj daj.
Tutaj jedno.
Nie słyszę was, bo podkładam
Ten
Na pingu masz.
pułapki.
seconds left.
Nie widzę, ping gdzieś za mną jest, a ja to próbuję podłożyć.
No tu.
Five seconds to insertion.
Dobra, gdzie? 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 Gdzie?
Tamta ściana. Go, aport, przynieś.
Biegnę, biegnę!
Located a bomb. Be ready for hostile action.
Dobra, mam to. Idzie jeszcze?
Od B będą szli. <clears throat> Dron wjechał.
Gdzie to?
O kurde, nic nie widzę.
Enemy drone incoming, starting the clock.
Tutaj są. Hibana.
Gdzie? A tu.
Tu na oknie Hibana jest. <clears throat> Do łazienki idą. Bathroom.
Ja jestem w łazience to.
To tam będą do ciebie szli.
A skąd?
Tu pewnie okno, tak?
To uważaj na to okno.
Tu, tu coś u mnie tupie. Mam kuriera.
Aż.
Mam kuriera.
Gdzie masz kuriera?
U, u siebie.
<clears throat>
Na garażu jest I Q.
Kto zginął?
Ja zginąłem. Daj.
Mam tu, tu paka jest jakby coś, na schodach.
E, Piano diffuser. O, o, do, dobra, nie wychylamy.
Do mnie, do mnie.
<clears throat>
U mnie.
O Jezus, kurwa. Ale mnie trafił.
Op four
Sfrajerzyłem.
O kurwa!
located the bomb. Protect it.
Jezu, na dole, na schodach, dobra. Chyba na, na dole.
fifteen seconds left.
Czas.
A gdzie jest dyfuzor?
Na schodach, na schodach, na schodach.
ten seconds left.
Tam była Dasia.
Five seconds left.
Five seconds, uciekaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj!
Chowaj się.
Uciekaj, uciekaj! Tak jest!
The time limit has been reached.
<laughs>
Brawo, chłopaki. <clears throat>
Dobra.
Daj pomarańcze.
Adaś sam został?
Tak.
Dobrze. I co, chowałeś się tam pod biurko, gdzieś wchodziłeś do norki?
Uciekłem w stronę garażu.
Dobrze. Świetnie.
Ostatnia niedziela.
Dronowali czy nie dronowali?
Ja nawet nie wiem.
A, chyba nie. Na pałę wchodzili.
Ale mnie raczej tak trafił, kurwa, dronowania, więc myślę, że może i dronowali.
Komik myje dupsko.
O!
Aż się podniósł.
Secure the area. Keep the bombs protected.
Granata!
Nie, nie, Caveira!
Czego?
Ob o, tu zrób, obok.
Mam nick nad głową, nie jestem Caveira.
Ten seconds left.
Mam dwie twarde.
No to tutaj, tutaj.
Five seconds and counting.
Koniecznie.
Tutaj, tu? Tu? Czy, czy Adaś mnie zastrzeli?
Nie, nie.
No, mówię, tam mi Adaś odpierdoli.
Bomb location secure.
To tam wiesz, to nie ma co na pałę tam.
Tu do okna tego.
Ojej.
No tam pozamykał.
No, no dobra, trudno, to ja się chowam.
Strasznie.
No i siedzimy, nie?
<laughs> No tak.
To jest?
Walkira mi na łeb spadła.
Tu jest na oknie. Blackbird. O, tu jest. Piano Room one.
Be advised, Op four has located a bomb.
Monty Blackbird and Piano one.
O.
Mam pakę, przesłuchuję.
Dobra.
Przesłuchuj. Nie ma.
Arek, zobacz, gdzie jest jeden.
Gdzie?
No nie widzisz?
A, widzę, dobra.
Łe, tarcza mi powaliła, ale śmieciarz. O, dobrze, dobrze, zabij.
<clears throat>
Ej, bo ludzka chce uratować, a nie mogę.
Yeah, jump, jump, window.
Op four, last stop standing.
No to dobra, to już... <laughs>
No.
Eliminated. Mission successful.
Um. Pała.
Jak to zrobiłeś?
Oj, a!
Ojej, nóżka. <laughs>
Mmm. Ale ładne przesłuchanie zrobiłem.
Tak jest.
Tak, tak.
No, to trzeba ci oddać, kurde.
Ja ogólnie tam nie widziałem, ja tam widziałem tylko Liona. A obok niego była jeszcze ta Zofia. Ja powaliłem Liona, a zacząłem go przesłuchiwać, po co Zofia się rusza. Puszczam go i go ją zapierdalam.
<laughs> Ją zapierdalasz?
Ale nie pochwalisz mnie. Good info. Ziomuś. Rozumiem.
Zajebiste w chuj.
Wiesz, wiesz, o co, wiesz o co chodzi, nie?
A.
Zajebiste w chuj.
Good info. Dzięki, ziomuś.
Ponsi.
Dzięki, ziomuś.
Ponsi. Była.
Secure the bombs.
<clears throat>
Próbujesz mnie zabić?
Raz.
I no Marcin taki spokojny, nikogo nie zabije, jeszcze pacyfista jebany.
No tam.
Nie mu daj czas. Z, nie, z niego zdzira wychodzi później.
Jak już się wypije.
Ten seconds to insertion.
No. <clears throat>
A, ty masz tutaj.
Five seconds left. Be advised, Op four has found a bomb. Op four has located a bomb.
Dobra, Marcin, pi, pi, ty masz prądy?
Get ready to engage.
No.
Tutaj pilnuj, jakby rozwalili, nie? <clears throat>
A.
Ej, aha, czy zrobione.
O, Lucek już zajebał.
No, spamping I Q leży.
Enemy drone dropping for scan.
Zofia, Zofia, toilet, Zofia.
Mago.
Ten nasz tu biega jak dziki.
Ładnie zabrał.
U, cie, u ciebie, Marcin, cisza, tak?
Nie. Coś zaczęło chodzić.
Lucek, tu masz od dołu, od schodów. Zraniony któryś. Na schodach. Na W.
One Op four remaining.
O kurwa.
W stairs.
Dostał? Dostał kulkę jedną.
Gdzie to?
Się wygiął. Na schodach.
Tam.
No. Last Lion.
Enemy scan inbound. Starting your timer.
A, no nie musiałem mówić, sam się zdradził.
O, ładnie. Nasz zamyka z pomysłem.
Nie mam kamer, żeby wam pomóc.
To jest na schodach.
Op four
Ładnie.
Ładnie.
eliminated. Mission successful.
Ładnie. Kurde, my to wygrywamy, o dziwo.
A szedł z paczusią.
No. Ale spotkał tatusia.
I patrz się, wpadła do tatusia.
Ja proponuję dystrybutory, szybkie operatorzy i robimy rush.
O kurwa.
No ja pierdolę. To koniec, nie?
No. To...
To Blitza biorę.
Jak,
<laughs> A co?
jak wyjdzie, jak wyjdzie to...
A co jest szybkie?
No Aszka, A Q, A Q.
No nie, ona jest wolna.
Co tam uważasz, panie?
Szybki to jest montaż, gridlock, Lion jest też szybki.
Aha, czyli odwrotność jego.
Aha, bo oni mają szybkie buty, ale są po prostu grubi. Ale co wiesz, gdyby byli chudzi, to byli, mieli i, mieliby i pancerz, i...
O, oni, oni są puszyści, nie są grubi.
We need to locate a bomb.
Szukam dziurki.
Nie szukaj dziury w całym.
Tu kiedyś była. A, tu jest.
Your drone has found a bomb.
Dół, dół chyba, tak? Czy...
Nie, nie, gó, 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 góra, góra. Od byka byśmy mogli tam pomalutku gdzieś tam. O, zamykają się.
Dystrybucja.
Słuchajcie, oni się zamykają.
Insertion in ten seconds.
Ale kastlem?
Nie, prądy sobie ładnie podkładają.
Insertion in five seconds.
Prądy, ładne. I zostawili, zostawili pootwierane. No.
Proceed to bomb's location and defuse it.
Tutaj, na górę.
Tu kamera zniszczona? Nie wiem, to jest kamera? Nie, nie wiem.
A, ty grubasie.
Wszyscy jak biegną.
O, ładnie.
O kurwa.
You have dropped the defuser.
Czekaj, ogłuszający mógłbym rzucać.
The defuser has been recovered.
Kurwa! Co to poszło?
To cztery dół.
Ja. Kurwa.
Kurwa, z dołu na mnie czego śmieć.
Plantujcie.
Plantujemy.
Weź tam puść tego twojego boom.
Defuser is active.
O, jest tam śmieć. Ładnie. Jestem na lewo jeszcze, uważaj. Dobrze, uważaj flash.
Four last stop.
<laughs> Co tu się kurwa dzieje?
Claymore się opłacił. Ładnie.
O ja!
Adaś Kergej.
Friendly mission successful.
Mhm.
Teach me how.
Ach, fajnie, fajnie. Ale za to czterech kurwa żółtych ugrałem. Zajebiście, kurwa.
Tak, taki był plan?
Naprawdę. Taki był plan. Nieważne wyniki indywidualne.
O! A drużynowy się liczy, mój drogi.
No pewnie, że tak.
Ten zielony.